Branża e-commerce staje się coraz to istotniejszym elementem rynku konsumenckiego. Czy zastanawiali się Państwo, w jaki sposób marka osobista wpływa na rozwój tej branży? O tym porozmawiam z Markiem Kichem, który jest właścicielem firmy Satisfly oraz autorem podcastu Sztuka E-commerce. Nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Cześć Marku.
Dzień dobry, Bartku.
Marku, ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom. Ja jestem ciekawy, jak ty odnosisz się do tego stwierdzenia, co jest dla ciebie w tym stwierdzeniu istotne, no i przede wszystkim, czy zgadzasz się z tym?
Wiesz co, ja myślę tak, że ludzie ufają temu, co znają. Więc w kontekście marki osobistej myślę sobie, że nie każda firma będzie na przykład rosła, czy nie każdej firmie ludzie będą ufać, bo ufają na przykład jej founderowi. No, nie chcę strzelać z dużej armaty, no ale jeżeli wymienimy na przykład, nie wiem, Wielką Czwórkę, Apple, Samsunga, marki motoryzacyjne, to prawdopodobnie większość naszych widzów nie wie, kto stoi za sterami, a tym firmom ufają, mimo że tych marek osobistych tam nie ma, bo ufają produktowi. Ufają, że on spełni ich oczekiwania, spełni ich potrzeby, spełni ich pożądania i dlatego na przykład kupują. Natomiast to jest wąski dość wycinek i nie każda firma potrafi zbudować produkt czy usługę, która jest znana na całym świecie i wszyscy ufają tej usłudze, niekoniecznie firmie. No i tam, gdzie nie ma tego zaufania do usługi, do produktu, no to myślę sobie, że marka osobista właściciela, czy marka osobista w ogóle ludzi, którzy są w tej firmie, są takim bardzo dużym napędem do rozwoju, do, nie wiem, do sprzedaży, do jakiegoś marketingu.
No właśnie, no to w takim razie ty wspomniałeś tutaj o Wielkiej Czwórce, czy o tych rzeczywiście charakterystycznych, dużych firmach. I ja chciałbym, żebyśmy teraz już wrócili do tego, o czym ja wspomniałem w zapowiedzi, czyli o branży e-commerce'owej, w której ty działasz aktywnie i żebyśmy połączyli właśnie dwa aspekty. Po pierwsze, jak ty z perspektywy twoich doświadczeń definiujesz markę osobistą, co jest dla ciebie w niej najistotniejszego i jak tą markę osobistą właśnie przełożyć na działania w tej branży.
Mhm. Nie chcę rzucać frazesami, więc powiem, że dla mnie marka osobista to jest coś, co ludzie o tobie wiedzą i coś, o czym mówią w twoim kontekście.
Kiedy wyjdziesz z gabinetu?
Kiedy wyjdziesz z gabinetu? Tego nie chciałem powiedzieć. <laughs> Tak, kiedy wyjdziesz z gabinetu. I teraz, jak to się przekłada na e-commerce? No w e-commerce Poza tym, że ludzie kupują to, czemu ufają, to też kupują od ludzi, których na przykład lubią. Więc właściciel sklepu internetowego czy właściciel biznesu e-commerce'owego, który eksponuje się, buduje swoją markę osobistą, buduje kontakt z tym odbiorcą, może na przykład spowodować to, że go ludzie polubią. No i skoro go polubią, to jeżeli mają do wyboru jakieś produkty, to kupią akurat ten, dlatego że czują jakąś osobistą relację z właścicielem, w ten sposób mogą mu chcieć podziękować, w ten sposób mogą chcieć docenić jego pracę. No i z drugiej strony, wracając do zaufania, to o wiele łatwiej, jeżeli na przykład produkt, który chcę kupić, jest czymś, czemu nawet w kategorii produktowej ja nie do końca ufam, no to mogę zaufać marce osobistej, która jest ekspercka. Tak? Czyli mamy właściciela, czy ludzi z firmy, którzy swoją twarzą podpisują się pod tym produktem, mówiąc, że tak, on jest bezpieczny, zaufaj mi, bo ja to, nie wiem, wyprodukowałem, bo ja to sprzedaję, bo ja tego używam na co dzień. I teraz jeżeli właściciel będzie miał silną markę osobistą, taką, która wzbudzi to zaufanie, no to siłą rzeczy dużo łatwiej kupić taki produkt. Tak? No bo ja wierzę, że faktycznie stoi za tym ktoś, komu ja ufam, bo spędzam z nim na przykład swój czas.
No właśnie, tylko przepraszam, że ci przerwę, bo ja mam to wrażenie, że bardzo często mamy do czynienia z takim odwiecznym problemem, czy takim odwiecznym dylematem, kiedy istnieje ta dyskusja, dobrze, prowadzę sklep internetowy, skupiam się na rozwoju tego brandu, więc po co mi marka osobista? W jaki sposób ta marka osobista ma wpłynąć na to, że ten mój sklep, który nosi jakąś określoną nazwę, będzie zarabiał, będzie miał cały czas przychody i tym podobne. Więc to tylko uzupełnię. I w jaki sposób ty mógłbyś wytłumaczyć, że w branży e-commerce'owej marka osobista ma również spore znaczenie?
Jeżeli jesteś dystrybutorem albo sprzedajesz produkty, które są kupowane, nie wiem, spontanicznie, bo są na przykład jakieś bardzo tanie, potrzebujemy tego, nie wiem, jakieś złączki do kabli, no to oczywiście ta marka osobista może ci jakoś specjalnie nie pomoże, no bo ludzie wchodzą, kupują, wychodzą, zapominają. Natomiast przy tych produktach, które wymagają zastanowienia, czy wymagają jakiegoś researchu, czy sprawdzenia tego, czy one są bezpieczne, czy one są dla mnie, to marka osobista właściciela może pomóc w tym, że ja przez tą markę, obserwując ją, dotrę do produktu, który ten właściciel chce, żebym ja kupił. Czyli jeżeli jesteś na przykład, nie wiem, producentem kosmetyków, jakimś niszowym, albo produkujesz, nie wiem, stroje fitness, produkujesz, nie wiem, jakieś odżywki, cokolwiek, chemię, to to, że ty jesteś obecny i dajesz się ludziom poznać, powoduje, że oni po prostu za tobą idą, bo ich może interesować to, co ty masz do powiedzenia. Po prostu, jeżeli jesteś ekspertem w swojej dziedzinie, to dzieląc się swoimi przeżyciami, swoimi doświadczeniami, swoją codziennością, powodujesz, że ludzie za tym idą. A skoro za tym idą, no to siłą rzeczy, jeżeli wiedzą, że to, czego ty używasz, jeżeli to są twoje produkty, dają ci jakąś korzyść, no to oni mniej czasu poświęcą na zastanawianie się, co jest im też potrzebne. Czyli takie trochę odzwierciedlanie tego, co robi owner, co robi, nie wiem, dyrektor e-commerce'u, no bo sam pewnie oglądasz różnych twórców, nie wiem, na YouTubie, czy słuchasz różnych podcastów, więc wiesz, że jeżeli ktoś jest ekspertem w swojej dziedzinie, to on przenosi to zaufanie do niego na zaufanie do produktów. I tu uważam, że tkwi sukces. Oczywiście to nie może być jedyny składnik marketingowy. Ten nie bez powodu mówi się, że marketingowy jest miks i w tym miksie marketingowym marka osobista powinna stanowić jakiś kawałek tej strategii, ale uważam, że dość istotny.
No właśnie, to w takim razie powiedz mi, w jaki sposób ty, twoja marka osobista, twoja działalność z jednej strony przekłada się właśnie na te korzyści, które są interpretowane z różnych perspektyw, bo dla części może być to korzyść stricte finansowa, nie wiem, no korzyść networkingowa, leadowa, jakakolwiek inna.
Mhm.
Więc jak to u ciebie się przekłada i jak ty w ogóle budujesz swoją markę osobistą właśnie z perspektywy branży e-commerce'owej?
Mhm. Wiesz co, jedno z pierwszych pytań, które dostaję, jak poznaję nowych ludzi, się dowiaduję, że mam podcast, to jest: ej, a masz tego lidy? No mam. <laughs> No oczywiście, że mam, no bo trudno, żebym nie miał, ale to wynika z pewnej, uważam, takiej cechy marki osobistej, którą ja uważam za ważną, czyli do bycia autentycznym, w takim rozumieniu, że mówisz chociażby o tym, na czym się znasz. Więc siłą rzeczy, jeżeli ja mówię o tym, na czym się znam i przy okazji robię to, bo o tym mówię, co robię, no to siłą rzeczy ludzie za tym idą. Więc no, jasne, przekłada się to oczywiście na nowych klientów, na nowe współpracę. Natomiast geneza w ogóle powstawania podcastu i mojego takiego wejścia w budowanie marki osobistej była zupełnie inna. Dla mnie to był sposób i pomysł na znalezienie czegoś, co mi będzie sprawiało frajdę. I uważam, że to jest w ogóle świetny powód, żeby zacząć coś robić. Czyli chcę robić coś, co jest dla mnie fajne.
Jeżeli mówimy cały czas o tym, żeby być autentycznym, bo słowo autentyczność i spójność, to podejrzewam, że w moim każdym programie, jak gdybym tak przeanalizował, to co najmniej raz pojawia się w wypowiedziach, więc trochę jest to, o czym ty mówisz, czyli ta autentyczność poprzez wybór kanału, który, tak jak powiedziałeś, sprawia w jakiś sposób frajdę, no i przy okazji <laughs> przynosi również lidy.
Tak. Tak, przynosi lidy, nie będę okłamywał i oszukiwał, że tak nie jest, natomiast geneza była zupełnie inna. Uważam, że ta spójność i autentyczność jest ważna, dlatego że to jest utrzymywalne. To znaczy, jeżeli ktoś się zabiera za budowanie marki osobistej na niestabilnych fundamentach, czyli robi coś, na czym się nie zna, albo robi to w sposób, który mu nie leży, to to po prostu nie przetrwa. Więc to jest taki, uważam, no, mega ważny składnik. Natomiast poza tym, że genezą było to, że ja chciałem po prostu robić coś, co mi sprawia frajdę, To też jest dla mnie sposób na poznawanie nowych ludzi. Przez podcast przewinęła się masa ekspertów, masa naprawdę ciekawych osobistości, których ja bym w życiu nie poznał. Bo po pierwsze, nie jestem jakimś super społecznym zwierzęciem, który lgnie do każdego na przykład na jakiejś imprezie networkingowej. A po drugie, nawet gdyby tak było, no to nie miałbym szansy wymienić z tymi ludźmi, nie wiem, więcej niż 2, 3, 4 zdań. A w podcaście mam na to godzinę, półtorej plus backstage, więc w sumie mam jakieś mocne 2 godziny na to, żeby poznawać innych i to jest dla mnie super wartość.
Zmierzamy powoli do końca, więc jeszcze zadam jedno pytanie. Nie powiem, że masz to skierować do branży e-commerce'owej, ale generalnie, gdybyś miał zachęcić do budowania marki osobistej, to jak byś zachęcił i jaką wskazówkę byś dał? Czyli na co ta osoba powinna zwrócić właśnie uwagę? Nie wiem, co powinna zrobić, na co spojrzeć. Gdybyś ty mógł właśnie to powiedzieć.
To zacznę od wskazówki i zacznij to robić. Mój pierwszy podcast powstał w sypialni.
No nie przypuszczałbym po prostu.
No, powstał w sypialni, miałem koc na biurku, żeby wygłuszyć i jeszcze powieszony na obrazie na ścianie, żeby to jakoś tam brzmiało ciekawie. Natomiast po co? Bo ludzie tego potrzebują. I uważam, że to jest jakaś forma misji. Ludzie są zasypywani treściami, często bardzo niskiej jakości i często treści, która tak trochę leży obok tego, co ich interesuje. Więc pokazanie jakiegoś backstage'u, pokazanie, jak żyjesz, pokazanie tego, co robisz, pokazanie twoich produktów, pokazanie twojej wiedzy, to jest coś, czego ludzie oczekują. Ja bardzo często dostaję feedback, że mówię o tym, o czym nikt inny nie mówi. I takich tematów jest mnóstwo nieporuszonych, więc jeżeli ktoś ma do tego drive, jeżeli czuje, że to jest fajne, to ja bym po prostu zaczął to robić.
I to jest najlepsze podsumowanie. Marku, serdecznie ci dziękuję, że przyszedłeś, no i powiedziałeś to, co powinieneś powiedzieć. <laughs> Dzięki ci serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Państwu również dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek programu Twój Branding w telewizji Biznes24. Do zobaczenia.